Poniedziałek, 20 kwietnia 2020. Dzisiaj trochę inna forma aktualizacji. Taka monolog podczas jazdy. Znaczy wszystkie moje aktualizacje to jest monolog, <laughs> ale teraz po prostu jadę w stronę domu. Jest druga nad ranem, jakieś 15 minut temu zacząłem jechać. Także co u mnie słychać? Więc tydzień temu, właśnie gdzie ja byłem tydzień temu? A, <laughs> już wiem, gdzie byłem w tydzień temu. Byłem w Montanie i wjeżdżałem w Waszyngton i miałem zrzucać towar we wtorek w Waszyngtonie, okolicy Seattle. Tak się stało. W poniedziałek dojechałem do Ellensburga w Waszyngtonie, pauza do wtorku, we wtorek wieczorem rozładunek, następnie pauza do czwartku, żeby zresetować czas pracy. Bałem się, że nie będzie ładunku. W środę już dostałem wiadomość o załadunku. W czwartek załadowałem dwa miejsca w Oregonie i teraz ciągnę drzewka, no różne, jakieś takie małe sadzonki do Montrealu. Teraz już jestem w stanie Michigan i mam zamiar dojechać o pierwszej po południu do Montrealu. Także to jest to, co u mnie słychać. A teraz, wedle zwyczaju, odpowiem na trzy pytania zadane pod aktualizacją wcześniejszą. Pytanie numer 1, trochę związane z tym właśnie moim <laughs> trybem jazdy. Rafał, bardzo często planujesz w trasie rzeczy dużo do przodu, układasz plan, zakładasz, się załadują bądź rozładują, samemu nakładając sobie bardzo dużą presję. W efekcie często jest to niepotrzebny stres. Znaczy no, to dla mnie nie jest stres. Ja zakładam, tworzę sobie w głowie różne scenariusze, ale jak nie wyjdzie jeden scenariusz, to zawsze jest drugi scenariusz, tak? To nie jest stres, to jest po prostu forma organizacji pracy. Po prostu. Ja muszę mieć plan. Taki czy jaki. I mam alternatywy. A czy to jest stres? Znaczy no, nie jest stres. To jest po prostu bycie przygotowanym. Pytanie numer 2. Czy spóźniłem się kiedyś na dostawę? Jeśli tak, to z jakiego powodu? I czy są jakieś konsekwencje? W mojej karierze kierowcy spóźniłem się parę razy. Czasami wynikało to z tego, że zepsuł się sprzęt. Czasami wynikało to z tego, że już wyjeżdżałem spóźniony, ale to nie była moja wina, tylko wina spedycji. Tak, żeby sam z siebie się spóźnić na rozładunek, raczej nie. Bo wszystko sobie tak planuję, że raczej mi wychodzi, nie? No raz się stało tak, że Volvo się roztoczyło. Ja chcę go odpalić, to w VDL-u. Pamiętam, to było moje pierwsze spóźnienie, miałem stresa i to jeszcze był Walmart. Ja chcę go odpalić, po prostu rozrusznik siadł, nie? No i co? I w końcu tam po 3 godzinach miał ktoś przyjechać jakiś serwis, ale on w końcu odpalił, jak to z rozrusznikiem bywa. I przyjechałem na firmę 4 godziny spóźniony. I zależy od klienta, no czasami wezmą, czasami nie wezmą. Czy są jakieś konsekwencje, nie mam pojęcia. To zależy, jakie są ładunki, jakie są warunki ładunków, jak się je podejmuje.
Ale to nie jest tak, że no czasami konsekwencje są takie. Raz mi źle ułożyli pracę i czasami spedycje tak robią, że nie da się ułożyć inaczej awizo i mówią, a może się uda. No po prostu miałem awizację tak zrobione, że fizycznie nie dało się dojechać. Podwójna obsada by miała problem, żeby dojechać, więc spóźniłem się jakieś 6 godzin też do Walmartu w Prince'ie. Miałem 5 palet. Podjeżdżam do Walmartu, mówię, spóźniony jestem, mam 5 palet, co z tym zrobicie? On tam gdzieś zadzwonił, mówi, nie chcemy tego towaru, niech twój dispatch, spedytor zrobi sobie awizację na kiedy indziej. Co zrobili tydzień później, więc ja musiałem zrzucić te naczepy, oczywiście nie czekałem tydzień, tylko zrzuciłem ten towar gdzieś na magazynie jakimś, no i musieli to dostarczyć później, także czasami z tego wynikają problemy i konsekwencje. I pytanie numer 3. Czy w obecnym Volvo przy, w cudzysłowie, mokrej pogodzie brudzą ci się boczne szyby i lusterka? Tutaj mam taką owiewkę, no i teraz nie widać, ale jest taka owiewka, która chroni niby te lusterka i powiem wam, że myślałem, że to będzie lepiej działało. Tak, brudzą się też, tylko że mniej, ale tak czy inaczej też się brudzą. <laughs> Także ten system nie jest do końca dobrze rozwiązany. No dobra, to były 3 pytania. Zadawajcie więcej pytań pod aktualizacją. Odpowiem na kolejne w przyszłym tygodniu. Gdzie będę? No już w trasie powinienem być, bo podałem, teraz dzisiaj wracam, poniedziałek, i podałem stan gotowości do wyjazdu dopiero na piątek. Jeszcze zaznaczę, że aktualizacje z trasy są w małej rozdzielczości, gdyż to nie chodzi o oszczędzanie internetu, tylko po prostu oszczędzam i nie oszczędzam, bo mam pakiet 20 giga, a później zwalnia, więc jak mi zwolni, przesłanie filmów HD <laughs> może trwać bardzo długo, więc aktualizacje z tras są małej rozdzielczości. Taki to był typ aktualizacji. Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy. Dziękuję Wam za uwagę z pustego, jak to widzicie, Michiganu. Mam jakieś 100 km do granicy, 150.